Z racji tego, że Energylandia leży bardzo blisko niemieckiego byłego obozu koncentracyjnego, park postanowił do tego miejsca nawiązać strojem. Dziś podzielę się z Wami moimi wrażeniami z Energylandii, największego w Europie parku rozrywki. Po wielu latach istnienia tego miejsca dopiero teraz odwiedzam go po raz pierwszy. I owszem, naprawdę sporo znajdziecie na YouTubie rozmaitych recenzji tego parku, dlatego ja stworzę coś nowego. Opowiem o Energylandii z perspektywy osoby cierpiącej na akrofobię, czyli lęk wysokości. Bawiąc się w tym miejscu, odkrywałem na sobie naprawdę bardzo ciekawe zależności między strachem, swoją psychiką a fizycznym dyskomfortem. Uznałem to za bardzo ciekawy temat i w tym właśnie kierunku zmierzać tu będą wszystkie moje przemyślenia. No to zaczynamy! Stojąc na ziemi i patrząc na ogromne rollercoastery, najbardziej przerażały mnie miejsca, w których pędzące foteliki muszą zrobić kółko. Wizja znalezienia się do góry nogami przerażała mnie już od samego patrzenia. Co ciekawe, okazało się, że akurat nie ten fragment jest najgorszym odcinkiem. Jest coś znacznie gorszego. Już wszystko po kolei wyjaśniam. W miejscach takich jak to tak naprawdę zupełnie nie trzeba się bać momentu przebywania do góry nogami. To dlatego, że foteliki pędzą z tak dużą prędkością, iż na samej górze znajdujecie się może przez jedną trzecią sekundy. Nawet nie zdążycie się przestraszyć, a już będziecie na dole. Co więcej, gdy na trasie robicie kółko, to dociska was siła odśrodkowa. Czyli mówiąc inaczej, siedzicie mocno dociśnięci na swoim dupsku. Tu będzie ważna różnica odnośnie innego odcinka, o którym powiem. Więc tak naprawdę, spoglądając na rollercoaster, nie trzeba się bać odcinków, które pokonujecie dookoła. Prawdziwy efekt dyskomfortu następuje wtedy, gdy koło nie pokonujecie w górę, tylko w dół. Zobrazuję wam to na prostej animacji. Jadąc w górę siedzisz mocno wbity w fotel i to daje ci wrażenie bezpieczeństwa. Jednak gdy zjeżdżasz w dół, to siła z tego fotela chce cię wyrwać. To właśnie na odcinkach takich jak ten towarzyszyło mi paskudne uczucie bezsilności. Człowiek nie jest przyzwyczajony do uczucia, które chce go wyrwać z fotela w górę, więc kiedy to następuje, dreszcz strachu przeszywa nasze ciało. Zjazdy w dół to właśnie momenty, w których mocniej zabiło mi serce. Kolejną rzeczą, która powodowała u mnie ogromny dyskomfort, było rozpoczynanie trasy od powolnego wjazdu na górę. Oczywiście po to, by z impetem z niej zjechać. Kiedy rollercoaster rozpoczyna swoją trasę, tak jak widzicie na ekranie, to jest lajcik. Gdy ruszasz z prostego odcinka, to potem niech dzieje się co ma się dziać, jakoś to wytrwasz. Jeśli natomiast atrakcja jest zbudowana tak, że zaczyna się od wjazdu wagoników na olbrzymią górę, to odczuwasz podczas tego paskudny dyskomfort. Zapamiętałem, że ilekroć dany rollercoaster rozpoczynał swoją trasę od wjazdu na górę, to tylekroć strasznie skręcało mnie w żołądku ze strachu. Naprawdę paskudne uczucie. Świadomość, że zaraz z tej olbrzymiej góry zjedziesz w sekundę, skutecznie cię paraliżowała. Takich ciekawych rzeczy, jakie odkrywałem, jest więcej. To dopiero początek, więc słuchajcie dalej.
Kolejną rzeczą wywołującą dyskomfort było brak podłoża pod nogami. Niektóre wagoniki pod nogami miały zabudowane podłoże, inne natomiast nie i byłeś w nich dosłownie zawieszony nad przepaścią. Kiedy spoglądałem pod swoje nogi i nie widziałem tam podłogi, to ogarniał mnie naprawdę ogromny strach. A wszystko to potęgowała wysokość. To nadal nie wszystko, bowiem straszne poczucie dyskomfortu wywoływał we mnie brak uchwytów do trzymania się. Niektóre atrakcje posiadały miejsca, by się chwycić, co oczywiście z całej siły robiłem. Czułem się wtedy bezpieczniej. Natomiast inne atrakcje nie miały punktów, za które mogłeś się złapać. I to bardzo mi się nie podobało. W tym szczególnie jedna atrakcja przeraziła mnie dość mocno, ponieważ zabezpieczenie opadało wyłącznie na nasze nogi i nie zjeżdżała na ciebie żadna kamizelka. Jeśli wiesz, że na tym rollercoasterze są fragmenty do góry nogami i jednocześnie nie dostajesz punktu uchwytu dla dłoni, to czujesz się naprawdę paskudnie. Kolejną z rzeczy wywołującą uczucie niepokoju była świadomość, że jeśli coś pójdzie nie tak, to czeka cię śmierć. Tu naprawdę nie ma zabawy i w moich słowach nie ma cienia przesady. Najpierw przebywasz w kilka sekund trasę, na której mijasz stalowe filary o kilka metrów. Z prędkością tak zawrotną, że ciężko ci otworzyć oczy. Jeśli wyobrazisz sobie, że blokada fotelika nie zadziała, to zostanie z ciebie galareta. Prędkości na atrakcjach są tak gigantyczne, że uwierzcie mi, naprawdę byłaby galareta. Dlatego zawsze po zapięciu mnie dociskałem i sprawdzałem zamek, czy na pewno wskoczył. I trochę przerażało mnie obserwowanie pracowników i ich gestów. Z każdej strony wagonika każdy musiał wystawić kciuk do góry. Jeśli zrobił to każdy, to odpowiedni pracownik włączał machinę. Strach pomyśleć, że taka praca to decydowanie o czyimś życiu. Nie wyobrażam sobie siebie w tej roli. No wiecie, budzenie się niewyspanym do pracy, posiadanie słabszego dnia na myślenie i te sprawy. Chyba by mnie to przerosło. Co również ciekawe, zawsze pamiętałem, że za dzieciaka kolejki obsługiwały starsze osoby, a więc budzące większe zaufanie. W Energylandii na każdym kroku widziałem osiemnastolatków w pracy. Trochę mnie to niepokoiło, przyznaję. Jeśli jesteście w ogóle ciekawi, na czym byłem z atrakcji o randze ekstremalnej, oto ta lista. Choć oczywiście w chwili, gdy oglądacie ten film, atrakcji do Energylandii z pewnością przybyło. No dobrze, zostało mi jeszcze trochę informacji do przekazania, ale są one tak różnej kategorii, że pozwólcie, iż nie będę przechodził do nich płynnie, jak mam w zwyczaju. Po prostu powymieniam je od pauzy. Każda zwrotka, strofa, jak zwał, tak zwał, będzie na inny temat. No to jazda! Zdziwiłem się, że koledzy zadecydowali o wyjeździe wcześnie rano.
Ja, będący śpiochem, uznawałem, że przecież nie trzeba się śpieszyć, ale faktycznie, skoro płacisz za cały dzień, to lepiej wykorzystać ile się da. Tym bardziej, że powierzchnia Energylandii zmieściłaby siedemnaście krakowskich rynków. Jest ogromna. No i wcześnie rano nie ma kolejek żadnych. W drodze na atrakcje namalowane są na ścieżce do nich prowadzącej godziny. Na przykład przychodzisz i widzisz pięćdziesiąt minut, a potem czterdzieści minut, potem trzydzieści minut. Im bliżej jesteś wejścia, tym czas się skraca. Trochę mnie to przeraziło, bo oznacza, że w weekendy ludzie faktycznie stoją po tyle minut. Ten czas podany na chodniku daje więc do myślenia. Dał i mi. Jeśli będę kolejny raz odwiedzał Energylandię, to obowiązkowo wezmę dzień wolny w pracy, w innym wypadku nie ma to sensu z racji gigantycznych tłumów przekładających się na kolejki. My byliśmy w poniedziałek od rana i nie czekaliśmy. Nasz wyjazd bardzo mi się podobał, ale uważam, że lepiej bawiłbym się tam z dziewczyną. No wiecie, bo byłem w męskim towarzystwie. A więc testosteron, adrenalina i udowadnianie sobie, że nikt się niczego nie boi. Więc od razu po wejściu zrobiliśmy chyba siedem ekstremalnych atrakcji pod rząd. Od razu na głęboką wodę. A ja też miałbym sporo frajdy z odkrywania atrakcji nieco lżejszych, innych, bazujących na zgoła innym pomyśle niż prędkość i lęk wyłącznie. Z facetami niestety albo grubo, albo wcale. Haha. Uważam też, że wszystkie rollercoastery mają zbyt mało okrążeń. Zawsze. Na każdym z nich robisz jedno. W praktyce jest to tylko kilkanaście sekund i koniec. Według mnie powinni dawać dwa objazdy, a nie tylko jeden. Przynajmniej w dni, w które nie ma tłumów. Bardzo irytowało mnie, że czekamy cztery minuty po to, by przejechać się tylko dwadzieścia sekund. Wiele atrakcji robi ci zdjęcia, które możesz kupić po wykonaniu przejazdu. Nasze miny są naprawdę bezcenne, ale irytował mnie pomysł z dodaniem durnego winietowania po bokach. Ja nie chcę żadnych graficznych nakładek, które psują efekt miejsca, w którym jesteś, bo znacznie zwężają kadr. A chyba nie masz na to wpływu. Bardzo podobały mi się wodne atrakcje, więcej takich proszę. Jeśli trafi ci się upalny dzień, to uwierz mi, że idąc na wodne rollercoastery poczujesz wspaniałe orzeźwienie. Upalny dzień plus wodne konstrukcje to jest to. Cena za osiem godzin wstępu jest koszmarnie droga. Płaciłem i płakałem. Spodziewałem się, że tanio nie będzie, ale wydanie trzech stówek na dzień zabawy to jednak jest dla mnie dużo. No bo na miejscu zawsze coś ciepłego zjesz, zapłacisz za parking, kosztuje cię też dojazd. Lekko nie ma. Strasznie skisłem ze ścianki fotograficznej dla dzieci. Przypatrzcie się dobrze. Dzieci mogą się wcielić tu wyłącznie w samych przegranych. Miejsce trzecie oraz nawet spoza podium. Skisłem także ze zdjęć materiałów promocyjnych, na których widać ludzi z rękoma w górze. Mają ręce w powietrzu, a na każdym wagoniku jest naklejka z zakazem ich odrywania. Czyli sam park rozrywki nie respektuje własnych zasad i daje zły przykład?
Strasznie mnie to zdziwiło. Ja sam mało nagrywałem w tym parku rozrywki. Wyciągnąłem raz telefon, nagrałem coś w pionie, myśląc o formacie shortów. Ale jak widzicie, wydałem film o telewizyjnych proporcjach obrazu. I dobrze. Była to jedna z wycieczek, którą naprawdę przeżywałem bez telefonu w ręku. Co ciekawe, nagrałem jednak swoje przygotowanie, abyście wiedzieli, jaki mądry jestem. Na tym filmie pokazuję, że nerkę przypinam trytkami, a okulary posiadam na gumce, aby mi to nie spadło na kolejkach. W praktyce nie miało to sensu, bo opadająca blokada dociska cię dokładnie w miejscu nerki, więc musisz się jej pozbyć. I Energylandia ma zajebisty pomysł na szafki. Warto kupić opaskę z kodem kreskowym, który zostaje sczytany, gdy włożysz rękę w odpowiednie miejsce. Zostawiasz tam kosztowności, a na koniec je odbierasz. Pamiętam, jak zdziwiłem się, że koledzy odbierają rzeczy z zupełnie innego miejsca niż włożyli. Z jakiegoś innego. Potem się skapnąłem, że aby uniknąć przeciskania się do jednego miejsca, tłum, który wychodzi z kolejki, odbiera swoje rzeczy z przeciwnej strony szafki. Po prostu ma ona dwa otwory genialne. Z racji tego, że Energylandia leży bardzo blisko niemieckiego byłego obozu koncentracyjnego, park postanowił do tego miejsca nawiązać strojem. No i to już wszystko, co chciałem Wam opowiedzieć o Krainie Energii. Mam nadzieję, że mój materiał trochę wyróżnił się od zalewu tego, co możecie znaleźć na YouTubie. Ja byłem w tym parku rozrywki zaledwie raz i z chęcią przejadę się znowu. Ale kolejnym razem chętnie poodkrywam trochę łagodniejsze atrakcje. Zrobiłem ten film także dla siebie, ponieważ następnym razem pewnie będę tam za trzy lata. Wiem, jak to jest z moimi planami. A póki drzemały we mnie żywe emocje, byłem w stanie je tu wygłosić. Z biegiem czasu zapomniałbym o tym wszystkim na bank. Także Bunch, pamiętaj, nie idź na zadrę. Mayan cię sponiewiera, fajny jest Abyssus i Formuła. Oraz dwa razy się zastanów, czy chcesz iść na Hyperiona. A czy wy byliście już w Energylandii? Jak wasze wrażenia? Czy też macie lęk wysokości? Sekcja komentarzy jest wasza i proszę napiszcie coś od siebie. Przeczytam wszystkie komentarze i chętnie wdam się w dyskusję. Z mojej strony to tyle. Czekam na was w komentarzach. Materiały, które tu widzieliście, znalazłem na YouTubie. Obrazowałem nimi moje słowo mówione, aby wam się nie nudziło. Bo ja sam, jak pewnie pamiętacie, nie nagrywałem praktycznie nic w Energylandii. I wam radzę to samo. Trzymajcie się!